Uwielbiam gotować i eksperymentować w kuchni, dlatego nie bez przyczyny jestem tutaj w czasie konkursu Bloger Chef. Dla blogerów kulinarnych gotowanie to nie tylko praca, ale przede wszystkim pasja, którą dzielą się z czytelnikami. Niektóre przepisy w tegorocznym konkursie zaskoczyły nawet profesjonalnych kucharzy.
Witamy na finale konkursu Bloger Chef. Witamy e, blogerów, którzy przyjechali kibicować, osoby towarzyszące e, i oczywiście naszych partnerów, bez których Bloger Chefa by nigdy nie było.
Zostaje nam w tej chwili tylko wylosować stanowiska, zaprosić na, na test wiedzy. No i co? Możemy zacząć naszą rywalizację.
Niech każdy z Was zajmie miejsce na swoim stanowisku. Trzy, cztery. Start, macie godzinę.
To będzie cząber jagnięcy z pire pietruszkowym.
Przygotowuję steki ribeye sezonowane.
Wątróbkę drobiową z pire ziemniaczano-jabłkowym, wiśniami oraz sosem czekoladowym.
Kopytka z bobu z sosem miętowo-bazyliowym i posypane orzeszkami pini.
Perliczkę w zatarze e, podaną na ciepłej soczewicy. Blogowanie jest tak naprawdę dla mnie moją prywatną książką kucharską.
Bloguję, żeby znajomi nie dzwonili do mnie po przepisy. Tak to mają na miejscu.
Chciałam e, uporządkować swoje przepisy.
Blog polega też na znajdywaniu nowych kontaktów i rozmowie z innymi równie zakręconymi w kuchni jak ja.
Gotowanie to całe moje życie, moja największa pasja.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wszyscy wycofują się od stanowisk. Dziękuję.
Konkurs Bloger Chef to pięć spotkań półfinałowych. Dzisiaj właśnie obserwujemy zma- zmagania finałowe. Poznamy Bloger Chefa, który otrzyma bardzo wiele nagród o wartości ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
Powiedz mi wszystkich kaleczysz w domu tą kuchnią wegetariańską? Tak. Nawet pewne, pewne zasady spełniasz, no. Cholera, dobre. Jest oceniany sposób pracy na stanowisku, jest oceniany sposób podania, jest, to wszystko jest brane pod uwagę, ale najwięcej punktów, ponad połowę to jest smak. Zjawisko dla mnie to jest osobiście, jeżeli chodzi o blogerów, że można mieć tyle fanów z gotowania, tyle radości.
Przyjmuję szefów kuchni właśnie bogactwem technik i tak naprawdę przeobrażeniem prostych składników w coś, coś bardzo wyjątkowego. Wygranie tego konkursu jest tak naprawdę dla mnie potwierdzeniem, że idę w dobrym kierunku i mam nadzieję, że uda się to przekuć na jakieś bardziej profesjonalne zajęcia.